No i witam w kolejnym odcinku rozmyślań. No i pewnie pamiętacie odcinek o trójjedyności człowieka. No to nadeszła mała aktualizacja. Znaczy aktualizacja, no po prostu rozwój. No to jest taki trochę wykres dwa D. Oczywiście mam właśnie napisany horyzont, umysł, dusza, ciało, tak jak w tutaj. Dusza, umysł, ciało, też koła są. Tutaj jeszcze taki właśnie wykres, że rozum, wola, instynkt, czyli no tam żądze. Tutaj akurat są wymieniane mm, tam z przykazania miłości aspekty człowieka. No ale czym się różni ten wykres od tamtego poprzedniego? No przede wszystkim te koła to widać, że nie są w sobie, tylko zbieżne. I czy to takie rewolucyjne jest? No teoretycznie tak. No i wcześniej cofnę się do tamtej poprzedniej myśli, że właśnie są trzy elementy: ciało, dusza i umysł. I to jeszcze dodatkowo mam horyzont rzeczywistości, to już poza mną, że tak to właśnie sobie napiszę, że to jest tam człowiek, że te wielkie koło człowiek, że to jest taki przekrój człowieka, tutaj horyzont rzeczywistości. No i tak jak mówiłem wcześniej, że ciało to jest najbardziej taką zewnętrzną warstwą człowieka. W tym ciele jest umysł. No i mówiłem wcześniej, że w umyśle jest dusza. No niby tak. No bo zauważyć może, że to o ten obręb koła to jednak haczy o duszę. Ale no właśnie. Bo to, co, co mnie najbardziej boli w trójjedyności człowieka, jak tu zachować tak, żeby dusza miała kontakt z ciałem, właśnie tak, tak jak trinitariści tam rozpisywują Boga, że tam, że jeden, jedna osoba, druga, trzecia, trójkąt, każdy z każdym. Czy każdy jest połączony z każdym i tak właśnie jak tu zachować mm, duszę, umysł, ciało, jeżeli mam przy takie otrójkowe połączenie trójkąta, że tak to powiem, no to w ogóle umysł jako pośrednik między ciałem a duszą nie ma sensu, mamy bezpośrednie połączenie. Jak właśnie pogodzić tak, żeby jednak było połączenie ciała duszy z duszą, a jednocześnie, żeby, no właśnie, bo wymyśliłem coś jako taką drogę odbierania, czy już wcześniej zauważyłem, że bodźce przechodzą z... Są w, no powiedzmy, tej obiektywnej rzeczywistości, idzie bodziec, on uderza oczywiście w ciało, ciało tam odbiera to jako proste impulsy, umysł to przetwarza i podaje duszy. I to jest taki łańcuch bodźców, którego, kurde, nie da się ominąć, nie da się o, pominąć, albo nie wiem, tam Jakoś przekręcić go. I odwrotnie jest z wydawaniem poleceń, że w duszy jest tam, no, no informatycy powiedzą, że zapytanie, ale nie zapytanie, tylko polecenie, umysł to przetwarza na język ciała, tam czyli impulsy i to idzie do ciała i ciało jest efektorem, wy-, wykonuje. No właśnie, jak pokończyć, jak połączyć tą trasę hmm, dusza, umysł, ciało z tym. No i właśnie zrobiłem ten wykres. No i o co w ogóle chodzi z tym wykresem? No, powiecie, no kółeczka jakieś narysował i sobie gada o trzech rzeczach już przez trzy minuty. No to tak, tak jak mówiłem, jest bodziec z, z horyzontu rzeczywistości, tak? Napiszę strzałeczkę taką, że to bodziec. On uderza w ciało, idzie, zawsze musi właśnie iść do umysłu i umysł to podaje duszy. No a jak widać tutaj właśnie jest to połączenie duszy z umysłem, tak jakby nachodzą na siebie. No i to trafia do mojego bytu, czyli do, no powiedzmy, duszy. No i dobra, ładnie, pięknie. I, i co dalej? No jak widać tutaj połączenie, już któryś raz powtarzam, dusza z ciałem cały czas, ale właśnie to, co jest najbardziej istotne w tym wykresie, bo w tym poprzednim, to dusza była zamknięta w umyśle, a tutaj właśnie no troszeczkę innowacji, że ona nachodzi, może właśnie być, przemieścić się na przykład tu, a może też w ogóle no, pójść tu i w ogóle te, te, ten, ta krawędź koła będzie gdzieś powiedzmy tutaj, czyli w ogóle będzie właśnie zatracony te, ta ścieżka bodźców, że to powiem. Największość powie, a po co ci to w ogóle? Jaki to ma sens? No właśnie jest taki problem, pamiętam, właśnie przypominam wywiad z monistą, jeżeli nie oglądaliście, to obejrzyjcie. Właśnie było o duszy, że tam odbieranie bodźców, lunatyzm i właśnie yy, mój no taki, no mój gość właśnie mówił o lunatyzmie, że no jednak no niby troszeczkę tamtego umysłu niby nie było, część tak właśnie niby mnie opuściła, ale część była, ale te cała dusza, ten, ten cały umysł mnie nie opuścił, tylko był cząstkowo, a druga cząstka nie wiadomo gdzie, ale gdzieś. I właśnie to jest dobra odpowiedź na to. Jak w ogóle wyjaśnić lunatyzm, bo i właśnie dla mnie to jest te rozłączenie duszy od, znaczy rozłączenie, takie wysprzęglenie, bo to nie jest jakoś tam wiekuiście sklejone um, obowiązkowo, tylko takie, no, można powiedzieć, niekolidujące ze sobą aspekty, które mogą na siebie nachodzić albo nie. I właśnie umysł w przeciwieństwie, bo dusza właśnie może, że, że troszeczkę jak cząsteczka gazu, że tu, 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 tak sobie migrować, a umysł nie, jednak on jest właśnie, on jest sklejony z ciałem i on sobie nie może migrować w T W, tylko jest takim jakby siodełkiem. Właśnie ciało to jest taki troszeczkę koń, taki rumak, umysł to jest siodło, a dusza to jest jeździec, który tam sobie raz wsiada, raz wysiada, raz wsiada, raz wysiada, raz w umyśle jest, raz poza umysłem. I to tłumaczy lunatyzm, to tłumaczy sen tak naprawdę. Bo jak fizjologicznie popatrzycie na sen, jak człowiek śpi, no to mówią, że regeneracja, odpoczynek. Prawda jest taka, że czy stoję, czy leżę, jak się skaleczę, to tak samo szybko się regeneruje jak przy śnie. Znaczy tkanka oczywiście. No i większość powie, a no tam, no, że uzupełnienie jonów i tak dalej. No nie jest to do końca prawda, no bo mm, nie dość, że w śnie spalane są kalorie, co ciekawe, róż, zysk w trakcie snu to tam ledwo trzysta kalorii chyba było. No to dość mała w ogóle wartość, jak to powiem. Właśnie co ciekawe, ludzie myślą, mylą hibernację ze snem właściwym, bo hibernacja to faktycznie się zgodzę, że tam człowiek zamiera, tak jakby, tak półmartwy jest, że tak to powiem, i siedzi w ukryciu i nagle z powrotem się przebudza jak niedźwiedź, a sen nie. Sen właśnie tym się różni od hibernacji, że metabolizm nawet, nawet troszeczkę lepiej pracuje, znaczy, co prawda ja wiem, że paraliż senny dotyka jelit, dotyka mięśni szkieletowych i no jak tu tą energię w takim razie się pożytkuje? No to ciekawe, paraliż senny nie rusza serca, płuc, oczu i mózgu. I co jest ciekawsze, ale w trakcie snu spać tak naprawdę idą tylko ośrodki motoryczne. Łatwo się domyślić, no jak mięśnie sparaliżowane, to po co mają ośrodki motoryczne pracować? A co jest ciekawe właśnie, że w trakcie snu nie dość, że my nie oszczędzamy energii, też potrafimy więcej <laughs> energii w siebie e, wyciskać jak normalnie. Ile razy mieliście tak, że się budziliście z kołataniem serca? No ja przynajmniej raz tak miałem. Sny są bardzo emocjonujące, bardzo obciążają właśnie mózg. Dla mnie mózg jest takim troszeczkę naczyniem umysłu i właśnie co ciekawe, w trakcie snu bardzo dużo konsumpcji energii się odbywa właśnie na sny i trzy czwarte są to tak naprawdę faza R E M, gdzie mózgownica jeszcze mocniej pracuje jak za dnia. Bo ona porządkuje, tam przetwarza, kompresuje, więcej roboty jak za dnia ma. Ten mózg, ten umysł, że tak to powiem. Właśnie dobrym, sensownym wytłumaczeniem snu i lunatyzmu jednocześnie jest to, że właśnie dusza wysiadła z umysłu, tak? Wyszła sobie, ale nie może opuścić obrębu ciała. Tak? To nie jest nie wiadomo gdzie, tylko ma taką klatkę, ale może opuścić umysł. Właśnie dla mnie to jest sen. Że dusza tak wysprzęgla się od umysłu, umysł tam robi swoją robotę, a dusza swoją. Znaczy swoją. Szczerze mówiąc, to jestem zdolny odpowiedzieć, co robi dusza w trakcie snu. No ale wracając do lunatyzmu, właśnie tak jak mówiłem kiedyś, że odbierałem bodźce z zewnątrz, ja je przetwarzałem, wykonywałem, rozumiałem. No, Człowiek z zewnątrz by powiedział, że to jestem ja. Że to ja normalnie chodzę, czuję, widzę, yy, myślę. Właśnie rodzice mi zarzucali, co ty robiłeś, co ty myślałeś? A ja wtedy spałem, dobudzę się rano i rodzice mnie pytają, co ty robiłeś. A ja im nic nie mogę powiedzieć. I dla mnie właśnie sen jest mm, takim rozłączeniem się duszy i, i w sumie lunatyzm też. Właśnie co jest ciekawe, jedyne co odróżnia lunatyzm od snu, to jest paraliż. <laughs> Tak, w trakcie snu macie paraliż senny i niedobory, jakieś e, problemy z paraliżem sennym powoduje lunatyzm tak naprawdę. Czyli lunatyzm jest cały czas w nas obecny, tylko że on jest uśpiony. To jest dopiero ciekawe. Ale no, tak jak mówiłem, zachowaną mamy w te, przy takiej konstrukcji. Jest możliwy sen, jest yy, możliwy wyjaśniony sen, lunatyzm. Z drugiej strony właśnie zachowuje tą ścieżkę przekazywania bodźców i zachowuje trójkowość yy, tych substancji, z których jest człowiek. Aż niebywałe, że jak to powiem. No i tak jako ciekawostka powiem, że rola umysłu to... Hmm. No właśnie, to jest troszkę, jak ja mówiłem, sprzężone z ciałem. I biologia oraz natura tak obdarzyła człowieka. No ciało jest głupie, no co ja powiem, no ciało to jest ciało, to jest taki marny proch, który nie w ogóle żadnej inteligencji nie posiada, no kamień albo długopis. Czy on myśli, czy on yy, cokolwiek wykonuje? To, to, nie, no. Potrzeba czegoś, co nim będzie poruszać, zasilać, no. I tym właśnie jest umysł. Właśnie umysł to jest troszeczkę taki dar od natury, który reguluje te ciało, bo ciało samo siebie nie ogarnie. Właśnie, a umysł to, to robi. I, i co ciekawe, ale jeżeli chodzi o bicie serca, to nie jest tak, że ono samo sobie rozkazuje, tylko mózg na autopilocie, tak, podkreślam, na autopilocie wydaje rozkazy sercu. Miałem właśnie, raz w życiu miałem właśnie taką dziwną e, sytuację, gdzie normalnie się, pamiętam te memy o oddychaniu manualnym. Raz miałem taki przypadek, kiedy e, biłem, czułem manualnie bicie serca normalnie. Raz tylko jeden miałem taki przypadek. I w sumie to właśnie ma sens w tych jogistycznych ym, medytacjach, gdzie oni właśnie akcję serca wstrzymują nawet. Taką władzę nad ciałem mają. No tak jak mówiłem, umysł to jest właśnie taki ludziczek, który ogarnia ciało i go, właśnie godzi ciało z duszą. Łączy. Można powiedzieć, że śmierć to jest takie wygaśnięcie umysłu, rozłączenie duszy z ciałem. I tak, i to by było w sumie na tyle o tej trójjedyności człowieka. Jeżeli coś się zmieni, to wiadomo, film wyjdzie. Na razie mogę powiedzieć, że to wszystko.